Witam Was wszystkich, kochani, bardzo serdecznie, tym razem z dachu, jak widzicie. I dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć coś o tej strasznej <laughs> zarazie ziemniaczanej, która dopadła w tym roku nasze pomidory z uwagi na tą pogodę, prawda? Zastanawiałam się długo, czy kręcić ten filmik, czy nie, czy Wam się to przyda, czy Wam się to nie przyda, te moje informacje. Mój kanał nie jest kanałem typu takie, wiecie, totalne porady ogrodnicze, tylko jak no już właśnie wiecie, ja Wam nagrywam i pokazuję tak jak co ja robię, tak jak u mnie jest, no i tak dalej, i tak dalej. I wiele po prostu moich metod bardzo dobrze się sprawdza. Jest wiele informacji, tak, w internecie na temat tej zarazy ziemniaczanej na pomidorach. Niektóre informacje są bardzo trafne, bardzo takie jasne, niektóre są takie sobie, a niektóre w ogóle wprowadzają totalnie w błąd. Dlatego, że od już paru ładnych lat nie mieliśmy praktycznie w większej części Polski, znaczy nie występowała ta zaraza, tak? Dlatego, że lata były bardzo suche, dlatego, że było dużo słońca, było bardzo gorąco, a to nie są sprzyjające warunki dla zarazy. Nawet jeżeli ona by gdzieś tam się pojawiła po jakichś tam deszczach krótkotrwałych, to jeżeli będziemy mieli dalej ładną pogodę, jeżeli będzie dalej ciepło, tak, nie będzie wilgoci w powietrzu, to ta zaraza nie będzie postępować. Natomiast jeżeli ciągle, słuchajcie, pada, jest zimno i ogólnie pogoda jest paskudna, to są idealne warunki dla rozwoju zarazy ziemniaczanej. No i tak, możemy sobie pryskać tak chemią i tutaj tak naprawdę nie ma środka typowego, dedykowanego zarazie ziemniaczanej, tylko tutaj trzeba próbować, tak, co u kogo się sprawdzi, to są jakieś tam, wiecie, z tego co słyszałam, będzie najlepszy rewus, ale ja nie opryskuję chemią i u mnie taka zaraza też wystąpiła. Zaraza u mnie przeważnie jak wchodzi na pomidory, to wchodzi od strony ulicy. Od strony ulicy. To samo miałam z mączlikiem, takim szkodnikiem, który wypija soki z roślin i idzie po prostu z wiatrem. I tutaj musimy, moi drodzy, bardzo dokładnie prześledzić, co się dzieje, jak się dzieje i z której strony nam tak naprawdę zaczyna chorować pierwszy pomidor. I to już też daje sporo do myślenia. No ale o tym może potem. Zobaczcie, ja jestem na dachu tutaj, <laughs> jak widzicie. O, <laughs> i tutaj są moje arbuzy.
Proszę bardzo, tam zwisają, już urosły. Myślałam, że w tym roku i arbuzów nie będzie. Arbuzy rosną, są pięknie. Tak, nawet melony. Czekajcie, bo muszę się podnieść, bo ja sobie tutaj przykucnęłam. <laughs> I zobaczcie, liści tutaj też nie ma. Ja miałam to w ogóle wyrzucić, co wam tam kiedyś też mówiłam. Natomiast nie wyrzuciłam, no bo <laughs> jakieś melony rosną, tak? Być może i spróbuję swojego melona. Moi kochani, może najpierw tutaj wam dalej powiem coś o tej zarazie i co ja stosuję i jak sobie radzę, a potem może zrobimy sobie taki krótki spacerek, więc ja wam tutaj chcę pokazać pomidorki, które zostały zarażone właśnie tą zarazą. No i to jest oczywiście od strony ulicy, tak, bo u mnie wieją wiatry południowo-zachodnie przeważnie i ona też się niesie z wiatrem. Ale zaraza ziemniaczana kiełkuje wtedy, kiedy ona ma odpowiednie warunki, czyli mokre liście, non-stop mokre liście, no na pewno wielu z Was to wie doskonale, tak? I wtedy zaczyna się rozwijać. I na tym pomidorku, tutaj Wam specjalnie go zostawiłam, zobaczcie, tu jest kawałek, o, coś nie mogę ostrości złapać, tu jest kawałeczek takiej już, co z tą ostrością moją? Może już się ciemno robi, jak to u mnie, słuchajcie, i tak może dlatego nie być dobrze widać. Zaczęło się tu. Tu było również parę już porażonych owoców, tych pomidorków, tak, które szybko usunęłam. I oczywiście pozbyłam się ich. Tutaj mamy pomidorka agrestowego, bodajże, tak. I tutaj ten pomidorek też bardzo słabo sobie radzi z tą zarazą ziemniaczaną. I teraz tu macie doskonały przykład. Zobaczcie, jak już jest czarna łodyga, no to nie jest to fajne. Natomiast u mnie ta zaraza nie postępuje. Ona nie postępuje, bo <laughs> ja, moi drodzy, pryskam drożdżami. Nie używam żadnej chemii, pryskam drożdżami. I ja już Wam kiedyś, kochani, mówiłam, zobaczcie, tu macie takie, zobaczcie, suche liście. To już porażone było zarazą, tak? Ale one uschły, bo drożdże zrobiły swoje. Też Wam właśnie kiedyś mówiłam, że tak no nie bardzo trochę wierzyłam w działanie tych drożdży, że to jest możliwe, że chemia sobie nie radzi, no z tego co wiem, tak, z różnych informacji, z tą zarazą ziemniaczaną może sobie nie poradzić, a zwykłe drożdże sobie radzą. Kochani, radzą sobie. Tylko trzeba wiedzieć, kiedy pryskać i jak pryskać. I niepotrzebnie moczymy pomidory też zawczasu, tak? Zobaczcie, tu wszędzie, o nie, tu akurat ja podlałam, <laughs> bo akurat zwiądł mi ten pomidorek, bo miał po prostu sucho. Sucho ma ta palma. Znaczy już ma mokro, <laughs> bo już jest podlany i musi się podnieść, tak?
Wiecie co, zanim zejdziemy na dół, to ja tak tutaj Wam tylko szybciutko może pokażę i dalej będę Wam mówiła o tej zarazie, tak? Pokażę, co mi tu rośnie na tym dachu. Zobaczcie, zobaczcie, jakie papryki piękne. O, tu mam wszędzie różnego rodzaju papryczki, czyli Ramiro, różne papryczki, no po prostu różne odmiany, tak? Pomidory samosiejki, które tutaj no, zostawiłam, no czy one zdążą zawiązać owoce? Być może i zdążą, dlatego że to jest jakiś pomidor koktajlowy, tak? Papryk mam naprawdę sporo. Papryki są piękne, zobaczcie, ile tutaj jest. Tu się te krzaczki poprzewracały, trzeba by było to podwiązać, bo no pod ciężarem, tak? O, proszę bardzo, no coś z tą ostrością mam tutaj kiepsko. Nawet jak się ściemniało wcześniej, to wiecie co, to jakoś tak, no nie wiem, to telefon lepiej wyłapywał. Nie wiem, coś może poprzestawiałam. No cóż, dobrze, to pospieszmy się. Także mam tutaj mnóstwo przeróżnych, przeróżnych papryk, które pięknie owocują. O, widzicie? O, tutaj też są papryczki. Tutaj zobaczcie, ile papryk wisi. O, tu mam paprykę tak zwaną pomidorową. Ona już sobie tu zaczyna fajnie dojrzewać. Też całe krzaki oblepione, kolejne papryki. Mam tu cukinie, które no pochorowały się liście, tak? Ale zobaczcie, moi drodzy, że cukinie są całkiem fajnie rosną w takich małych pojemnikach, małych doniczkach, małych woreczkach. O. No i dalej tu oczywiście też mam papryki. No wszystkie są pooblepiane, tu już Wam nie będę pokazywała i przedłużała. Pomidorków też tutaj jest całkiem, całkiem sporo, słuchajcie. No i niestety tutaj kilka tych pomidorów załapało tą zarazę ziemniaczaną. Też tutaj, zobaczcie, one są, te patyczki są tak poprzekrzywiane, bo ostatnio też u mnie strasznie wiało i myślałam, że mi pozwiewa te wory <laughs> z tego dachu, ale jakoś nie pozwiewało. Zobaczcie na tego pomidorka. To nie jest to, że ten pomidor ma dużo pomidorów, tak, a takich małych. To jest po prostu taka odmiana. To są pomidorki średnio owocowe i one będą takie fioletowo-zielono-czarne, jak dojrzeją. Dobra, chodźcie, zejdziemy na dół, bo się ciemno robi oczywiście u mnie. No pewnie u Was też. <laughs> No i cóż, ciemno się zrobiło. Ale jest cieplutko, jest bardzo tak przyjemnie. Dni są coraz krótsze niestety, moi drodzy. <laughs> Więc korzystajmy z tego jeszcze. I zobaczcie, jak pięknie wygląda ogród również O zmroku czy po zmroku, tak. Ja tutaj mam dosyć dobrze pooświetlane, więc myślę, że możemy dalej tutaj sobie troszeczkę jeszcze pochodzić. Arbuzy wyglądają tak, tutaj wiszą sobie, sporo tych owocków jest, nie powiem, że nie. No i dalej, kochani, na temat tej okropnej zarazy ziemniaczanej. Tutaj ten pomidor koktajlowy też się pochorował na tą zarazę i jak widzicie, ja tu powycinałam, co się dało powycinać. To, że on ma jakieś tam niedobory, wiecie, jakieś tam inne jeszcze, no być może choroby, to już tutaj o tym nie mówię, tak, no bo tak naprawdę nawet jak ten deszcz pada, to my nie wiemy, co spada z tym deszczem. Deszczówka wcale nie jest taka super fajna teraz, tak? Wiadomo, że rośliny potrzebują tej deszczówki, potrzebują tej wody z nieba, ale nie zawsze tak jest, że po prostu to ona tak świetnie działa i nie będzie szkodziła, dlatego że te same odmiany tutaj, które mam właśnie na zewnątrz, również mam w szklarni i w szklarni są zieloniutkie liście, piękne, tak? Nie mają żadnych niedoborów. Stołeczek oczywiście sobie pod nogami postawiłam, bo przecież ja coś sobie zawsze muszę pod nogami postawić. Dobra, kochani. I tutaj właśnie dostał również ten pomidor tej zarazy ziemniaczanej. To w ogóle jest świeżutka sadzonka. Ja posadziłam, w zasadzie to nie wiem po co, ale też to jakaś samosiejka, czy jakiś taki, ja nie wiem skąd ja to wytrzasnęłam, ale posadziłam, no to już na pewno raczej nic z tego nie będzie, ale właśnie po to, moi drodzy, żeby w razie czego od strony właśnie tej mojej zachodniej wyłapywał tą zarazę. Tak, teraz się pewnie zdziwicie i za głowę złapiecie, co ja w ogóle wygaduję. No wygaduję takie rzeczy, bo wiem, co mówię, moi drodzy. To też pewne rośliny musimy poświęcić dla innych roślin. I kiedy tu by się coś działo naprawdę bardzo strasznego, wtedy wiadomo, wyrywamy, zabieramy i ta uprawa dalej, można powiedzieć, że jest chroniona. No są różne sytuacje, tak, więc no tak nie do końca to u każdego będzie działało identycznie. Tam na dachu Wam pokazywałam właśnie tą porażoną łodygę. Tutaj nie mam takiej, ale nie powiedziałam Wam, że ta zaraza po prostu na tej łodydze jest nieaktywna, tak? Bo tam było widać, że miejsce zrobiło się takie suchutkie, tak? Takie suche, więc ta zaraza nie jest aktywna na tych łodygach. Ja to oczywiście po tym filmie pójdę, wytnę, tak, dla świętego spokoju, żeby to, wiecie, no nie było tam. No i zobaczymy oczywiście, co się będzie dalej działo, <laughs> no bo jak nam się zrobi zimno i deszczowo, to wcale nie jest powiedziane, że te drożdże dadzą radę.
I teraz tak, moi drodzy, muszę się, kochani, cofnąć znowu po to, żeby się światełko zaświeciło. Tu jakoś mam krótko czas nastawiony na tej czujce. No i znowu ten stołeczek walnęłam, tak żeby było chyba śmieszniej. <laughs> Więc, moi drodzy, możecie znaleźć w internetach różne tam przepisy właśnie, jak robić oprysk drożdżami. I jeszcze tylko tak wspomnę, bo ja wam powiem, że już sporo tych pomidorków udało mi się zebrać. Już udało mi się zebrać. To nie są jakieś ilości takie, jak były w zeszłym roku, tak, czy tam wcześniejsze lata, ale już mi się sporo udało zebrać. Tu kolejne dzięki temu, że pogoda w miarę ostatnio jest, sobie dojrzewają. I dobrze, mówię już dalej. <laughs> Dzisiaj no naprawdę, wiecie co, jakoś tak, no chciałabym wam pokazać i opowiedzieć, żebyście zobaczyli, że u mnie pomidory są, tak, i tak chciałabym tych informacji wiele pozbierać i jakoś tak zrobić z tego jeden film, ale to czasami jest trudne i nie za długi film, to słuchajcie, naprawdę trudne. To są kolki ze świerku, po prostu kolki sobie no, spadają i dlatego tak czasami tutaj, o, widzicie, o, tak to wygląda dziwnie. Przepis jest bardzo prosty. Ja stosuję najprostszy przepis, jaki tylko może być. I to jest na 10 litrów wody, czyli na wiadro kostka drożdży. Kochani, kostka drożdży, tutaj to ja nie wiem, bo tutaj takie są krzaki, że tu jest tak ciemno. O, czy będzie coś widać? No nie, no ale mam tutaj podświetlenie, więc widać. Na 10 litrów wody to jest kostka drożdży, tak, rozpuszczamy to, oczywiście możemy sobie to zmniejszyć, tak, podzielić na tę kostkę drożdży na jakieś no, mniejsze ilości, nie musimy od razu rozrabiać całego wiadra. Wiadomo, że tam jak damy pół kostki drożdży, tak, to będzie to na tam 5 litrów wody, no i tak dalej, i tak dalej, tak. I kochani, takie drożdże rozrabiamy w ciepłej wodzie, oczywiście nie gorącej. Ja dodaję troszeczkę cukru, to zależy ile rozrabiam, garstkę cukru, dwie garstki cukru, żeby te drożdże po prostu szybciej zaczęły pracować. Zostawiam na jakąś godzinkę, tak, widzę, zamieszam, widzę, kiedy po prostu już ten roztwór zaczyna chodzić, kiedy już zaczyna syczeć i takie drożdże po prostu przelewam bez rozcieńczania już do opryskiwacza i no i pryskam. Ale kiedy pryskam? Pryskam tylko i wyłącznie po każdym deszczu. Nie opryskiwałam, moi drodzy, Tak profilaktycznie przed deszczami. Tylko jak tylko pojawiły się pierwsze deszcze, to po każdym deszczu, właśnie wtedy, kiedy jeszcze te pomidorki są mokre, tak? Właśnie wtedy. Już Wam mówiłam też właśnie kiedyś, że wystarczy otrząchnąć ten krzak, tak, z nadmiaru wody i wtedy pryskać. Wtedy pryskamy. Pomidory i tak są mokre, bo dostałam też taki komentarz, że no w ogóle to jest głupota, żeby moczyć pomidory i tak dalej. Ale one właśnie wtedy i tak są mokre. I to nic nam nie zaszkodzi. A jak my będziemy, wiecie, pryskać wtedy, kiedy to nie jest potrzebne i moczyć te pomidory i jeszcze na noc, to są kompletnie niesprzyjające warunki. I ja pryskam wtedy, kiedy pomidory są mokre i te drożdże na tych po prostu mokrych pomidorach dużo lepiej się rozwijają. Tak, moi drodzy, <laughs> zobaczcie tutaj moje kanny, no ciemno, ale powiem wam, że przyjemnie, bardzo przyjemnie. O, moje kanny. Zaraz pójdziemy do kanny Kleopatry. No i kochani, jak tak właśnie oglądam te różne filmiki, pomidory wyrzucam, pomidory out, mam dosyć, nie chcę, jakaś zaraza wlazła na nie, jakaś choroba, nie wiem co to jest, nie nadają się pomidory do jedzenia, koniec, żegnam się i tak dalej, i tak dalej. Nie ma co się, słuchajcie, od razu tak nastawiać, tylko trzeba działać. Może ten filmik z tymi moimi informacjami jest troszeczkę, mówię, przypóźno jak na ten rok, ale może wam się to też przyda na kolejne lata, tak? Zobaczcie, u mnie tu jest naprawdę gęsto. U mnie tu jest, widzicie, surfinie, które no też przecierpiały przez te deszcze, no jakoś z powrotem ruszyły i rosną i sobie rosną tutaj razem właśnie z tymi pomidorami, tak, znaczy surfinie są na płocie z palet, stoją i tutaj u mnie jest naprawdę gąszcz. Co to nie są idealne warunki, znaczy to są niezbyt dobre warunki, <laughs> chciałam powiedzieć, właśnie dla pomidorów. Słońca coraz mniej, bo zobaczcie, co tu się porobiło ogólnie. To jest bananowiec Musa Basio. On startowały te sadzonki od zera w tej skrzyni. Zobaczcie, jak to porosło. Macie tutaj z moją ręką przykład, jakie to są liście wielkie. To jest bananowiec z zeszłego roku, też Musa Basio, i one już go doganiają. I podejrzewam, że do października to go przegonią. Tu jest po prostu gąszcz. Gąszcz, który no wygląda, <laughs> no jak wygląda, tak, dżungla po prostu. Właśnie niedawno był pan tam w jakiejś tam sprawie do moich dzieci. Właśnie przed chwilą właśnie już się szarówka robiła i jak pierwszy raz u nas był i jak wszedł tutaj na podwórko, to się zszokował, mówi, jak pięknie. Kamera tego nie odda, słuchajcie. Nie odda tego kamera, tak. To trzeba być, <laughs> trzeba zobaczyć. <laughs> Na żywca, <laughs> jak to się mówi. Dobra, słuchajcie, idziemy dalej. Ja tak bym mogła gadać i gadać i gadać. I tutaj ta moja rabatka pod domem, co wam też już na wcześniejszym filmie pokazywałam, że ją musiałam odnowić po tych moich remontach, tak. Tam podejdziemy sobie do kuchni ogrodowej. Tutaj tak, tylko stąd wam pokażę. I dajcie znać, czy byście chcieli taki filmik o tej mojej kuchni ogrodowej. Kuchnia ogrodowa jest naprawdę z prawdziwego zdarzenia, więc tu gotuję obiady normalnie latem, jest piękna pogoda, nie trzeba w ogóle korzystać z kuchni domowej. <laughs> Oczywiście wiadomo, że mam tu altanę, rabatka tamta jak zwykle do zrobienia, bo po tych remontach tam wszystko było kładzione. Ale już dobrze, <laughs> nie będę o tym wspominała, bo już mam większość za sobą. Kanna Kleopatra, o, bo bym znowu zapomniała. Kanna Kleopatra tak kwitnie, no już tutaj, o widzicie, ona już tutaj, no już miała sporo tych swoich kwiatuszków, ale jest przepiękna, ma przepiękne liście. Idziemy jeszcze do ogrodu wewnętrznego. O, tutaj idziemy sobie. No znacie już to moje wejście <laughs> tutaj do tego mojego ogrodu wewnętrznego. Oczko, mini oczko. W mini oczku już, zobaczcie, liście leżą. No sypie się już to. Dlatego no korzystajmy, bo chwila, moment i zaraz będzie zimno i no już nie będzie tak fajnie. Tu specjalnie zaświeciłam Wam światełko. O, dałam taki halogenik, żeby Wam pokazać te moje ogórki, które już, no miałam je wywalić, ale one nadal jakieś ogórki mają, tak? Tutaj coś cały czas próbuje rosnąć, no niech rośnie, no. Coś tam już takie, o zobaczcie, już takie po kalapatę, no bo dlatego, że to nie są niedobory czegoś tam, tak? Jakichś składników odżywczych, tylko to, że po prostu ogórki już straciły liście i co dało się, to poczyściłam, więc no nie ma co ich wykarmiać. Ale gdzieniegdzie są bardzo ładne ogóreczki. O, może Wam tutaj pokażę. Może Wam tutaj pokażę. To już mąż po prostu to jest ogórkożerca. O, zobaczcie. I tutaj też, no, tutaj taki skrzywiony, ale tu prościutki, tam prościutki. No i tutaj jeszcze parę jest. Nasturcja opanowała teraz te paliki i ona tutaj też bardzo fajnie, bo ona jest posadzona w kastrze i bardzo fajnie tutaj ona zaczyna no, się piąć, iść, więc ogórki się skończą, no to będzie nasturcja. Kwiaty nasturcji, jak wiecie, też można i jeść. Tyle, kochani, na dzisiaj. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną, że oglądacie moje filmy.
Cieszę się, że mogę dla Was nagrywać. Nie zawsze, wiecie, mam, jak to się mówi, na to wszystko czas, no bo utrzymać taki ogród, no to nie jest prosta sprawa, tak? Cały czas trzeba w tym ogrodzie coś robić i człowiek jak chce nagrać jakiś film czy coś, to się okazuje, że o, już jest ta godzina, już tutaj już się ciemno zrobiło. Dlatego ja już, wiecie co, przestałam zwracać uwagę, ciemno, nie ciemno. Macie filmy u mnie i za dnia, i za nocy. Wszystko tutaj też ja uważam, że w nocy fajnie wygląda. Halo, jest tu kto w szklarni? Tak, my pomidorki jesteśmy. My pomidorki tutaj rośniemy sobie. <laughs> Kurniczek, kochani, w kurniczku też kwiatuszki i tym miłym akcentem z kurnika żegnam się z wami już teraz naprawdę bardzo serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!